Dzień dobry, nazywam się Elżbieta Mrozek, reprezentuję dzisiaj Instytut Lotnictwa i dzisiaj już drugi dzień jesteśmy na imprezie dronowej, która odbywa się dziewiąty rok po kolei. Jest to kuźnia młodych talentów, różnych e, reprezentantów e, uczelni, ale też coraz bardziej firm, które startują w konkurencjach, konkurencjach, które em, odzwierciedlają różne zapotrzebowania rynku, sektory. Na przykład po tej stronie, właśnie nad nami <laughs> lata dron, dlatego jest tak głośno, ale po tej stronie mamy e, konkurencję budowa, która mówi o analizie infrastruktury krytycznej. Tu są takie punkty strategiczne. E, Dalej mamy konkurencję drzewo życia, która odbija zapotrzebowanie dotyczące rolnictwa precyzyjnego i precyzyjnego opryskiwania. A, e, i jest jeszcze konkurencja sztafeta. Natomiast jako Instytut Łukasiewicz, Instytut Lotnictwa, jesteśmy tutaj z dwóch powodów. Jednym z powodów jest e, danie szansy tym młodym ludziom odbycia płatnych staży w Instytucie Lotnictwa. Zapraszamy do centrum, do aplikowania do Centrum Technologii Bezzałogowych. Świetne doświadczenie, doszlifowanie swoich kompetencji, nauczenie się e, z zespołem, który ma międzynarodowe e, doświadczenie. Okienko zamyka się do dwudziestego drugiego lipca, także serdecznie zapraszamy do aplikacji. A drugi powód, dlaczego tutaj jesteśmy, to jest e, analizy, analiza ryzyka metodą SORA. Jesteśmy tutaj po to, żeby e, wspierać e, tych młodych ludzi w analizie i zrozumieniu różnych parametrów e, ryzyka, które wiążą się z operacją, bezzałogową operacją e, lotniczą, e, z mm, planowaniem e, lotów dronem. Zależy nam na tym, żeby cały sektor e, rozwijał się, e, rozwijał się i biznesowo, i naukowo, jeśli chodzi o różne zastosowania tej technologii, ale też, żeby to było wszystko bezpieczne dla nas, e, dla, dla ludzi i dla społeczeństwa. Dziękuję Państwu serdecznie i pozdrawiam z Droniady.